I dzień dobry. W poniedziałek, w kolejnym dniu witamy moją kochaną bratową, najlepszą jaką mam, bo mam jedyną. <laughs> I teściową. I oczywiście te panie znacie, ale z moich starszych vlogów, dlatego że mnie tu dawno nie było. Także nowi widzowie jeszcze Nie, nie widzieli.
Nie widzieli.
Tak, jedziemy, jedziemy na te shoppingi.
From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed, in the shadows, my enemies will think they won, but I'm here to
I wkraczamy do Hebe, bo Rossmann jeszcze nam jest nie po drodze, no ale pierwsze moje zakupy od trzech lat.
Destiny will overcome, no I am not afraid.
I tak, Hebe mam zaliczone, ale nie dużo zakupów, nie dużo, dlatego że kupuję tylko i wyłącznie to, co potrzebne. I czekamy na Sylwię. Poszła tam. Tu jest szkoła wojskowa. Moja bratanica Natalia próbowała się dostać do, do, do tej szkoły i ponoć się dostała, tylko jeszcze Sylwia poszła sprawdzić na sto procent, czy jest na tej liście, także czekamy z informacją. Idzie Sylwia.
Jest.
Jest na liście?
Mogło się nagrać.
Okej, wracamy do domu z naszych wojaży zakupowych. Byłyśmy jeszcze w, sklep w sklepie firmowym Lekpolu, także nakupiliśmy różnych firmowych rzeczy i do samochodu taka przekąska. Kabanosa. Nie, miałam jeszcze kieł... Kabanos to był z serem. Już zjadłam. Bardzo dobre, polecam.
Ale kaba, kabanos nie, nie mlekponos.
I to jest taki... No nie, z jakiejś innej firmy, no. I jaka nam się piękna pogoda zrobiła. W końcu, dlatego że przyjechaliśmy, było pięknie. Na drugi dzień też było, tak? W sobotę było ładnie. I w niedzielę był deszczyk. Wczoraj, no i dzisiaj się rozpogadza, także ee, Pani Halinko, żniwa będą dzisiaj czy jutro?
No pewnie, pewnie. No dzisiaj nie, na pewno jutro.
Dzisiaj nie, bo mu, musi wyschnąć wszystko po, po deszczu, także jak do jutra się utrzyma taka pogoda, to oczywiście ciąg dalszy żniw. Zajeżdżamy do domu, a tutaj taki piękny zapach świeżego rosołku tutaj brat przygotowywuje. Ze świeżymi jarzynami, zerwanymi oczywiście prosto z ogródka. Tutaj już obczyszcza pietruchę, ale jak pachnie pięknie, takim wiecie, prawdziwym wiejskim rosołem. A tu odgrzewamy jeszcze wczorajsze flaczki, dlatego że nam zostały i mam ochotę właśnie sobie zjeść. Tutaj mam reklamówkę z Hebe, kilka produktów z tej drogerii, ale wiecie co, ja po prostu nagram taki osobny odcinek, połączę go właśnie z haulem z Rossmanna i może z czegoś jeszcze, nie wiem co uda mi się na tym urlopie kupić. Także zbiorę te wszystkie produkty kosmetyczne w jeden odcinek. A tymczasem jeszcze byłyśmy po drodze w Biedronce zakupić kilka rzeczy takich, wiecie, spożywczych i yy, popatrzyłam sobie, co tam mają za nowości w szafie Bell. I znalazłam taki róż, bardzo ładny, delikatny kolorek, myślę, że na lato będzie super. Maskara tutaj y, silikonowa, Natural Beauty. Nigdy nie miałam y, maskar y, marki Bell, dlatego postanowiłam sobie przetestować, jak one się będą sprawdzać. Puder Puder, Boże, jaki puder? <laughs> Bronzer. Aloha. Taka nowość w szafie, o takim bardzo ładnym, chłodnym odcieniu. Ja już tam troszeczkę, wiecie, palcami po zakupie macałam, także nie wygląda na super, hiper nowy. No i nawet coś tutaj widzę, podrapałam, ale no ma bardzo ładny kolor. A to kupiłam na Allegro, dlatego że w szafach Bell nie było mojego absolutnie ulubionego pudru sypkiego, o którym mówiłam w ulubieńcach roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i to jest moje odkrycie właśnie z zeszłego roku. A więc zamówiłam sobie już będąc, już, jeszcze będąc w Irlandii, na Allegro i na dzień dobry, jak tu przyjechałam, no to paczuszka już stała, czekała na mnie. Wow illumi set powder, jest to puder rozświetlający, ma przepiękne takie niemalże satynowe wykończenie, troszeczkę rozświetlenia jest. Najważniejsze, że jest on po prostu delikatny, ja go nie czuję na twarzy, także kupiłam sobie trzy sztuki. No i oczywiście polecam, dlatego że jeżeli borykacie się z suchą skórą i wiele, wiele pudrów, no jest dla Was za ciężkich po nałożeniu, to wypróbujcie sobie tą markę Bell. Na pewno Was zaskoczy. A tutaj jeszcze byłam w Intermarché i kupiłam sobie no, Nivea Antyperspirant i Radical. Tutaj jest taka nabłyszczająca mgiełka, która chroni kolor włosów. I być może yy, fajnie będzie mi się sprawdzała do moich fuksjowych. Zobaczymy, będę testować i dam Wam oczywiście znać, jakie będą rezultaty. Witamy się z Wami od drugiej strony, bo ja się chyba dzisiaj w ogóle z Wami nie witałam. Yy, tak, idziemy teraz skrobać ziemniaki <laughs> na dzisiejszą kolację, yy, która będzie u, u pani Halinki teściowej, mojego brata, mamy Sylwii. I na dzisiejszą kolację tutaj u pani Halinki będzie serwowana babka ziemniaczana z boczusiem, z kiełbaską, z cebulką. To jest jedna blaszka, a tych blaszek w sumie będzie, Weronika, ile?
Pięć albo sześć.
Pięć albo sześć takich blach, bo pani Halinka stwierdziła, że nas jest dużo, także musi, każdy musi wyjść najedzony. Także takie dzisiaj pyszności u nas będą serwowane właśnie na kolację. Pani Halinka mówi, duża rodzina to i dużo blaszek, tak? Tak. Także pozostałe blaszki do nas y, dołączyły. I Sylwia, ty chyba jeszcze będziesz miała jedną? Przyniesiesz, tak?
Tak, ona zaniesie, bo żeby się upiekło to.
Tak, bo to będą, będą pieczone to wszystko na trzy piekarniki, <laughs> także do jednego się nie zmieści.
Bo nie można.
No ale takie pyszności dzisiaj będziemy sobie jedli.
Duże blaszki.
No i oczywiście dzisiaj nie mam diety. To nie jest keto babka, ale spróbuję chociaż troszeczkę, no nie?
Życz się smacznego. Proszę życzyć smacznego.
Smacznego. I placek, którego Sylwia wzięła do swojego piekarnika, gotowy i popatrzcie, jak on się pięknie prezentuje. Ja uwielbiam, ja jestem ziemniaczara, także uwielbiam placki babki ziemniaczane. Wygląda przepysznie, pachnie przepysznie, także trzymajcie kciuki, abym ja po tym urlopie nie wróciła tak y, po moim ostatnim właśnie tutaj stąd trzy lata temu. Kto pamięta, ten <laughs> pamięta, jak wyglądałam. Y, także mam nadzieję, że wrócę jako tako. Ja wiem, że będę miała nadwyżkę w kilogramach, ale mam nadzieję, że teraz będzie mi łatwiej zgubić. Ok, bierzemy placek i wyruszamy na kolację. <laughs> Byliśmy pozbierać ze Sylwią właśnie ogórki i z Wiktorem. Dawno nie zbierane były, bo aż trzy dni, także niektóre są przerośnięte, ale to oczywiście one tam pójdą na nasiona, ale chciałam wam pokazać okaz, jakiego Wiktor znalazł, mój brat. <laughs> Wygląda po prostu jak mała cukinia i taki ogóras wyrósł. Dajcie znać, czy spotkaliście się kiedyś z takim ogórkiem, no bo my, ja pierwszy raz widzę, ja myślałam i byłam po prostu święcie przekonana, że to jest jakaś malutka cukinia. Sylwia z Wiktorem posiali sałatkowe ogórki i popatrzcie, jakie piękne tutaj wyrosły, jak ze sklepu. Proszę. Ten jaki wielki, no. Tu jeszcze jest, tak? No. No i szukamy takich malutkich ogóreczków, dlatego że Sylwia zaraz zrobi małosolne. Okej, i idziemy pozrywać kopru do ogórków małosolnych i przy okazji wam tutaj pokażę ogródek mojego brata i bratowej. E, tutaj buraczki są, tu są ogóry, koper, tam jest zielona cebulka.
Cebulka.
Co tam, Wiktor, jeszcze masz posadzone?
Buraki.
No buraki są. O, tu jest pietrucha. Pięknie wyrośnięta. I tutaj też pietruszka. Ce- cebula. A co to ma? Tu jest mięta, no nie? Tu macie miętę. Mhm. Sałata. Szczaw. <laughs> Ale to nazrywamy szczawiu. Zrobimy zupy szczawiowej, co? No. Ja taki świeży lubię. Ja nie lubię tych ze słoików szczawiu. No i tu ogórki. Pomidorki gdzieś tutaj są zielone. Yy, jabłuszka. I Wiktor, co tu jest? Malinki. Bo ja tak, wiesz, po krzakach nie wszystko poznaję. A sałata jest tu, o. Tu jest sałata, tu i tu. Dobra, poznałam. osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent poznałam. <laughs> Z jednym się pomyliłam. Okej, idę rwać. O, tu mam koper. Ale to mam rwać z korzeniami czy bez?
A rwij jak chcesz, i tak to tego tyle jest, że...
Tak?
No, urwij z korzeniami.
Dobrze. Jak brat pozwala, to będzie z korzeniami. <laughs> Tyle wystarczy, czy jeszcze mam tego?
No weź ile chcesz tam.
No dobra. Ale tu pachnie takim warzywniakiem.
I proszę bardzo, chwalę się moimi pierwszymi ogórkami małosolnymi. Oczywiście nie zrobiłam je tak, wiecie, w sto procent sama, dlatego że razem ze Sylwią żeśmy tutaj robiły. One będą oczywiście tam gotowe, nie wiem, za dwa dni, za trzy dni. No, także y, będą sobie stały. Na razie zalałyśmy to jeszcze y, no, wodą z solą, a w środek poszedł oczywiście koper włoski. I jak tu pachniało tym koprem, po prostu cała kuchnia obłędnie pachniała. Nie tylko ogórkami, ale też i koprem. Y, czosnek, y, liść laurowy, ziele angielskie, y, liście z czereśni oraz liście z czarnej porzeczki, także będzie bardzo ciekawy smak. Do tego jeszcze powinien być chrzan, no ale no akurat nie, nie miałyśmy. A z resztą ogórków to Sylwia tutaj robi takie malutkie słoiczki i tu będzie oczywiście co? Sałatka obiadowa.